Zobacz, Milenko, byłam na wyprzedaży. Pomyślałam, że wezmę ci kilka rzeczy, przydadzą ci już na przyszłą zimę.
Doskonale, położę gdzieś na stosie.
Proszę. Wiesz, córeczko, widzę, że masz sporo już tych rzeczy. Nie myślałaś, żeby tak może część oddać?
Oddać? Że ktoś niby inny ma chodzić w moich ubraniach. Jeszcze oddajcie moje łóżko, mój komputer, w ogóle wszystko. Jeszcze mnie oddajcie, bo widać, że chcecie się mnie po prostu pozbyć. A mówiliście, że tak mnie wyczekiwaliście na tym świecie. Kolejne kłamstwo.
Ale nie, córeczko, nie, nie to miałam na myśli. Przepraszam cię bardzo.
Nie chcę teraz z nikim rozmawiać.
Tak, oczywiście. Przepraszam, już wychodzę.
A, jeszcze jedno. Potrzebuję nowych butów.
Oczywiście. A jaki tym razem?
Drogie.
A rozmiar?
Z trzydzieści osiem będą idealne do liceum za parę lat.
Dobrze, to jeszcze raz bardzo przepraszam.
Elo, siostra. Mam dla ciebie nowe ciuchy.
A coś w moim rozmiarze?
No pewnie, nosiłam to jak byłam w drugiej klasie, tak jak ty.
W drugiej klasie podstawówki.
<laughs> Nie, liceum. A, proszę.
Masz coś jeszcze?
A, tak, no. Y, kaszkiet.
Kaszkiet. To słowo funkcjonuje gdzieś indziej niż w memach.
Sprawdźmy, jak leży. Aż się łezka wokół kręci.
Niby czemu?
No bo najpierw nosił to nasz brat Michał, potem kilka lat ja, a teraz ty.
Ale on był prany od tamtego czasu, prawda?
E, no, Michał prał go chyba z raz, ja ani razu, no ale spokojnie. Jeśli coś w nim żyło, to dawno zdechło. Pa!
Mamo!
O, jesteś! Byłam dzisiaj w Biedronce. Kupiłam donaty. Te, co lubisz i...
O, donaty! Mogę jednego?
Żadnego dzielenia się. Nigdy.
O, już jesteś. Byłam w Biedronce. Kupiłam donaty. Te, które lubisz i...
I zostawiłaś je same w moim pokoju?
No tak, przecież nikt ci ich nie...
Moje donaty!
Nasze donaty. W ogóle masz syf w tym pokoju. Jak ty możesz tak żyć? Mamo! Bo Kasia znowu ma syf w pokoju.
<sighs> Idę do kina, potem na pizzę, no i może na jakiś shopping, także wyskakuj z hajsu.
Córeczko, nieładnie tak. Ani poproszę, ani chociaż...
Proszę. No, już.
Kasiu, kiedy wreszcie zrozumiesz, że pieniądze nie rosną na drzewach?
Tylko je zarabiasz, tak? Wiem. Wiem również, że ponieważ macie tylko jedno dziecko, to koszty utrzymania są dużo niższe. Wiem również, że dzięki temu miałeś dużo czasu na dodatkowe kursy w pracy oraz rozwijanie siebie, kiedy mną zajmowała się babcia. I dzięki temu masz bardzo dobrze płatną pracę i dużo pieniążków. A przecież robiłeś to wszystko dla swojej kochanej córeczki, prawda?
No w sumie tak. Ech. Przynieś mi.
Resztę. Tak wiem. Tylko nie wydaj na głupoty. Pa!
Witam przedstawicieli z dystryktu pierwszego, drugiego i trzeciego. Niniejszym rozpoczynamy jednodniowe igrzyska głodu. Jak dobrze wiecie, utrzymanie całej waszej trójki to nie lada wyzwanie dla naszego skromnego domowego budżetu. Więc dnia dzisiejszego obiad zje tylko jedno z was.
Zaraz. Czy ja tam widzę salami?
Sorry siostry, ale jestem na diecie, a dzisiaj jest mój cheat day. Nie macie szans.
No jeszcze zobaczymy.
Zadanie pierwsze do wykonania. Macie trzydzieści minut, żeby posprzątać wasze pokoje. Niech los wam sprzyja. Czas! Start!
To był genialny pomysł.
A nie mówiłam? Zdrowa rywalizacja o resztki jedzenia to jest po prostu świetny motywator. To co? Zamawiamy sushi?
Ja nie rozumiem, dlaczego wam wolno jeść donaty przed obiadem, ale mi nie.
To kwestia zdrowego rozsądku, córeczko.
Zdrowego rozsądku? To kto go ma? Ty, jedząc deser przed obiadem, ale zabraniając mi tego, czy ja, która tego nie robię, mimo że bardzo chcę, tym samym korzystam z twojego rozsądku jako rodzica, którego ty indywidualnie nie wykorzystujesz?
Kochanie! Kasia ma znowu problem z obiadem.
Co? Przecież ja nie mówię o obiedzie, tylko o donatach.
Ona znowu chce jeść najpierw donaty, a potem obiad. Najwyraźniej nie smakuje jej twoja kuchnia.
Co ty robisz? Przecież matka mnie zabije.
O, jeszcze pyskuje i mówi, że mogłaby jeść donaty do końca życia, byle tylko nie tknąć twojej mizerii.
Jestem w stanie zrozumieć nieodpartą pokusę do dooti donuts, ale żeby szerzyć słowa nienawiści wobec mojej mizerii? Tego wybaczyć nie mogę. Do pokoju! Już!
Tak jest, pani matko.
Milenka, no ale co ty robisz? Przecież obiad zaraz będzie. Donaty są na deser.
Ojej, no ale Kasia powiedziała, że mogę.
A co ma Kasia do gadania?
O czym tam sobie gadacie?
Jejku, ty, ty też, no... To, przecież ja obiad robię, no. Dziewczyny.
Przecież zawsze mi pozwalałaś na jednego przed.
Tak, ale teraz jest trochę inna sytuacja, trochę się pozmieniało i ja bym cię prosiła, żebyś jednak nie uczyła Milenki takich nawyków.
Zaraz, zaraz, zaraz. Chcesz mi powiedzieć, że, że na mnie stosowałeś jakieś złe nawyki i teraz robisz lepiej na drugim dziecku? Co ja byłam jakimś królikiem doświadczalnym?
Ale nie no, Kasia, no nie o to mi chodziło, córeczko, no przepraszam, ale...
Aha, czyli jak dzisiaj na obiad będzie gotowana marchewka i Milenka powie, że ona nie chce jej jeść, to nie musi, ale ja musiałam, tak? Bo takie były nawyki.
Nie mam siły. Ryszard, chodź tu na chwilę.
Co tam?
Donaty przed albo po.
Bo mama mi pozwalała, marchewka, donaty przed albo po, ja niby mogłam, dlaczego ona może, ja nie?
To ona jej pozwalała? Czemu ja nie? Czemu ona jest ruda?
To jest niesprawiedliwe!
To niesprawiedliwe!
Ale Ryszard, no, no pomóż mi z nimi. Bardzo proszę, śniadanie.
Plecak również spakowany.
Fantastycznie. Łazienka gotowa?
Tak, oczywiście, wszystko przygotowane.
Które z nas macie dzisiaj odwieźć do szkoły?
Hmm. Dzisiaj jest ładna pogoda, może wybiorę spacer.
Och, doskonały wybór, jaśnie panienko.
Możecie odejść, chciałabym zjeść w spokoju. Hmm. Milena, otwieraj, spóźnię się do szkoły!
Ja tak samo, bo Michał zajął przede mną.
Śniadanie macie na stole! Zamknijcie drzwi, pa!
Kto zjadł wszystkie jajka?
Mówiłem, że jestem na diecie. Potrzebuję dużo białka. No i węgli.
Wyłaź! Nie! Jak nie chcesz po dobroci, to zobaczysz.
Co ty robisz? Ty jesteś jakaś cyniczna.
Zaraz się spóźnię przez ciebie!
Ja też.
Aaaa!
Hejka, jeżeli chcecie, żeby Milenka znów pojawiła się na naszym kanale, to...
Napiszcie w komentarzach Milena na waksy i dziękuję wszystkim za miłe słowa i komentarze, ale również zapraszamy do...
Zobaczenia top pięć scen z udziałem pana Konrada w Waksach. Opowiada tam o scenie z Pauliną. Pa!